Hejka kochani, z tej strony Tori Cedro i dzisiaj chciałabym wam nagrać odcinek, w którym oglądam swoje stare zdjęcia z dzieciństwa. Przejdźmy do filmiku. Na tym zdjęciu jestem pokazana po prostu, jak już jestem po urodzeniu i po prostu patrzę się na mojego tatę tak słodko. Dobra, kolejne zdjęcie, jestem ja ze swoją siostrą i po prostu jestem rozryczana i już może miałam roczek lub półtora roczku. I to było, było jeszcze przed remontowaniem mojego domu. Na kolejnym zdjęciu to jest totalna masakra, bo po prostu się wygłupiam i jednocześnie pokazuję zeza. Na kolejnym zdjęciu jestem z moim tatą i chyba uczę się grać na organach, choć nie za bardzo mi to wychodzi, powiem szczerze. Na kolejnym zdjęciu jestem z moją mamusią i, i jest inna odwrócona sytuacja, bo jak miałam zdjęcie z tatą, to byłam zła, taka smutna, a ja z mamą to uśmiechnięta, no.
Rozszerzony uśmiech.
Na kolejnym zdjęciu y, jest przedstawiona moja smutna minka, bo nie wiem czemu, ale no, <laughs> ja nie wiem, jak to powiedzieć, ale po prostu jestem jakaś smutna, jakaś zrozpaczona, że mnie ktoś dotyka. Następnego zdjęcia. O, tu jeszcze gorsze. Po prostu, yy, sorry, że tak powiem, ale na tym kolejnym zdjęciu nie mam pampersa. I po prostu cieszę się i no po prostu no cudownie, no. Dobra, idziemy do następnego zdjęcia. I tu po prostu nie chciałam yy, pozować do zdjęcia. I po prostu jestem na rękach mojej starszej siostry. Ta mina mnie tak nie przekonuje. Hmm. I teraz dwa ostatnie zdjęcia z jednej imprezy. I to było na komunii mojego kuzyna. No to tutaj widać, że jestem modelka, bo się uśmiecham i stoję jak jakaś modnisia, no. I teraz ostatnie zdjęcie w tym odcinku. Jestem ja, stoję koło mojej mamy, prababci i babci i patrzę się chyba na jakieś osoby, choć nie jestem pewna, jestem na pewno czegoś ciekawa, ale no nie wiem, no nie jestem pewna. Na pewno mam taką dziwną minę. To na tyle w tym odcinku. Zapraszam Was na moje social media, Instagram, TikTok, wszystko jest podane w opisie. Dajcie łapki w górę i subujcie mój kanał. Pa!